Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym let's playu z gry teeworlds. Jesteśmy na moim serwerze, widzicie, świątecznym. I tak, o co tu będzie chodzić? Będziemy się ścigać. No dobra, za tą linią i start! Dobra, ścigamy się. Mówiłem tak, żeby wszystko było, wiecie, żeby było nieskończony strzał, dzięki temu można się, wiecie, szybciej ruszać. Teraz sprawdzimy, w jakim tempie dojdzie. Czy pobije mój rekord? Nie, chyba nie pobije. Mój rekord to 19 sekund. Ale wiecie. To jest. Nie wiem, dawać. Może się nam uda. Nie no, pobiliśmy o jedną sekundę od tamtego rekordu. Lecimy jeszcze raz. I start. Dawać, dawać, przyspieszyć. Może się uda. Ale jednak nie, nie uda się. O! Ile? Chyba 19. Nie, 21. A teraz spróbujmy bez ogólnie, bez tego. Ile to nam zajmie? Teraz sprawdzimy. Zapomniałem o tym. Ale sprawdzimy, w ile dojdziemy. Bez naszej bazuki. Czyżby w minutę. O nie, 30 parę sekund. 35 sekund. No dobry wynik. Dobra, a teraz z bazuką jeszcze raz. 3, 4. Kurczę, to idzie. Oczywiście link do serwera będzie w opisie, jak on się nazywa. Ale wam pokażę, jak włączyć właśnie takie, że będziemy mieli coś takiego. A, no dobra, to jest, patrzcie. Tutaj, ale poza tym mój serwer jest na wersję 0.6.2. No dobra. Czekajcie, wyłączę dźwięk, bo mnie Dobra. Mój serwer jest na wersję... O, tutaj jest, tylko coś mi się stało. Na wersję 0.6.2. I tutaj odznaczamy wszystko oprócz tego punktu. To jest kompatybilna wersja. O. Tego nie odznaczamy. Czekajcie, ale coś jeszcze sprawdzę. Nie, dobra. No i tak. I wtedy wpisujemy gwiazdka TeeDark, gwiazdka, spacja R A C E. No to mój serwer. Albo tu możemy też wpisać R A C E DACE. No i tutaj wszystkie takie właśnie serwery. Powiedzmy ten. Będzie się tak właśnie ładowało, bo to są takie inne trochę mapy. Są też mapy takie parkurowe. Mniejsza o to. Nie można wpaść w te niebieskie punkciki, a to dlatego, że wtedy staniemy się takim ninją, którym, o, widzicie, nie chce się nic robić, nie możemy się ruszać i dlatego. No dobra. Myślę, że filmik się spodobał. Komentujcie, subskrybujcie. Zapraszam się Was do kolejnego odcinka z Let's Play teeworlds. Cześć!